Dzień dobry, witam wszystkie akwarystki i akwarystów. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o diecie naszych pyszczaków. Opowiem Wam pokrótce, jakich ja używam pokarmów i jak karmię swoje pysie. Zaczniemy od pokarmów mrożonych, a na pierwszy ogień poleci najbezpieczniejszy i według mnie najlepszy, najwartościowszy pokarm, czyli artemia. Artemia to rodzaj skorupiaków z gromady skrzelonogów. Inna nazwa potoczna to solowiec. Larwy solowca są tak samo pożywne i zdrowe jak osobniki dorosłe. Larwami karmimy najczęściej narybek, a dorosłymi osobnikami nasze podrostki i dorosłe ryby. Larwy solowca, czyli nauplie, mają około 1 mm, natomiast dorosłe osobniki osiągają około 15 mm. Solowiec, jak sama nazwa wskazuje, żyje w wodach słonych i dlatego właśnie jest najbezpieczniejszym pokarmem mrożonym, z tego względu, że w wodzie słonej, można powiedzieć, jest już odkażony i nie istnieje niebezpieczeństwo, że przyniesiemy wraz z tym pokarmem do naszego zbiornika nieproszone bakterie lub inne mikroorganizmy, które zagrożą zdrowiu, życiu naszych rybek. Przed podaniem solowiec należy koniecznie rozmrozić. Wrażliwe ryby mogą dostać zapalenia przewodu pokarmowego od zbyt zimnego pokarmu. Kolejną mrożonką polecaną zwłaszcza dla podrostków, takich młodych rybek, jakie znajdują się w moim zbiorniku, jest cyklop. Inna nazwa dla tego skorupiaka to oczlik. Nazwa ich pochodzi od mitycznego cyklopa, ponieważ posiadają one jedno duże oko. Ciało długości pół milimetra do 5 mm składa się z głowotłowia i segmentowanego odwłoka. Na głowie posiada oko nautilusowe i dwie pary czułków. W akwarystyce te drobne skorupiaki są wykorzystywane niemal tak długo, jak ona sama istnieje. Jest to pełnowartościowy i wysokobiałkowy przede wszystkim pokarm. Dlatego też wylądował w mojej zamrażarce. Trzecim i ostatnim na chwilę obecną pokarmem mrożonym w mojej zamrażarce jest kryl. Kryl to również drobny skorupiak, wyglądem przypominający popularną krewetkę. Te skorupiaki żyją w wodach Oceanu Atlantyckiego.
Kryle zwane eufazjami należą do rzędu szczękowców. Stanowią bardzo wysokokaloryczne pożywienie, a ich rozbudowany pancerz jest cenną substancją balastową. Przeciwdziała odtłuszczaniu narządów wewnętrznych ryb i poprawia intensywność ich wybarwienia. Ponadto wspomaga trawienie. I to tyle, jeżeli chodzi o mrożonki. W przyszłości, kiedy moje pysie dorosną, prawdopodobnie cyklop zastąpię jakimś innym, większym skorupiakiem, a jakim okaże się, kiedy przyjdzie na to pora. Skoro mrożonki mamy załatwione, przejdźmy teraz do pokarmów suszonych. Na pierwszy ogień idzie podstawowy w tej kategorii pokarm, czyli spirulina. Osobiście używam spiruliny Forte od Tropicala. Jest to chyba najbardziej popularny pokarm wśród akwarystów i żeby była jasność, Tropical nie jest sponsorem tego odcinka, ale po prostu używam tych pokarmów ze względu właśnie na ich bardzo wysoką jakość i popularność. Spirulina pobudza system immunologiczny ryb i wpływa pozytywnie na procesy trawienia. Jest też źródłem nienasyconych kwasów tłuszczowych, łatwo przyswajalnego białka, bogatego w aminokwasy egzogenne oraz witamin i mikroelementów, które zapewniają rybom doskonałą kondycję, intensywny wzrost i witalność. Poza tym regularne stosowanie spiruliny wzmacnia też i uwypukla kolory ryb. Drugim pokarmem jest dokładnie ta sama spirulina, tyle że pod inną postacią, czyli w tabletkach. Poprzednia była w płatkach, jak widzieliście, natomiast tabletek używam naprzemiennie z tego względu, że zauważyłem, iż mniejsze i bardziej nieśmiałe osobniki mają jakby większą możliwość dostania się do tego pokarmu i po prostu zjedzenia. Kolejnym pokarmem jest również produkt ze stajni Tropicala, a jest to Africa Herbivore.
Africa Herbivore ma formę tonących chipsów, jest polecana dla ryb roślinożernych i wszystkożernych. Zawiera algi, które są źródłem m.in. białka, związków mineralnych, substancji wspierających odporność i probiotyków. Reguluje trawienie, zapobiega stanom zapalnym przewodu pokarmowego dzięki wysokiej zawartości błonnika, pomaga metabolizm tłuszczów. Ten pokarm również wpływa na wybarwienie ryb. Przechodzimy do kolejnego pokarmu, którym jest produkt z firmy Nature Food. Jest to Nature Food Premium Cichlid S. Jest to pokarm z dodatkiem szpinaku, morskich glonów i beta-karotenów. Są to lekkostrawne granulki o wielkości około pół milimetra do 1 milimetra, które opadają w różnym tempie na dno, także wszystkie ryby mogą jeść jednocześnie. Producent podaje, że ten pokarm w wielkości, w rozmiarze S jest polecany i przeznaczony dla pielęgnic wielkości poniżej 8 cm. Kolejnym pokarmem jest produkt z tej samej firmy. Jest to Nature Food Premium Cichlid. Również w rozmiarze S, czyli dla pielęgnic wielkości poniżej 8 cm. Są to również granulki o wielkości od 0,4 do 1,5 mm, które opadają podobnie jak poprzedni pokarm w różnym tempie na dno, przez co wszystkie ryby mogą jeść jednocześnie. Ten pokarm od poprzedniego różni się tym, że ma jakby więcej w swoim składzie składników zwierzęcych. Do tego jest łatwostrawny i niezbyt bogaty w białko. Z etykiety producenta możemy wyczytać, że składa się z ryb, produktów rybnych, zboża.
Mięczaków, skorupiaków, warzyw, olejów, tłuszczów, mięsa i produktów pochodzenia zwierzęcego, również drożdże, glony, premiksy witaminowe i mineralne. Osobiście zauważyłem, że moje maluchy oprócz spiruliny właśnie ten pokarm sobie jakby najbardziej upodobały i wcinają go, jakby im się przysłowiowe uszy trzęsły. No i tym sposobem dobrnęliśmy do ostatniego pokarmu, którym jest produkt również z Nature Food. Jest to Premium Color, Color Plus. Zawiera 760 mg na kilogram naturalnych substancji wybarwiających. Są to karotenoidy lub ksantofile. Jest on wzbogacony również dodatkowymi witaminami. Podobnie jak poprzednie, jest również w rozmiarze S, a granulki są wielkości od pół milimetra do 1,3. No i są przeznaczone dla ryb poniżej 8 cm wielkości. Właściwie bez tego pokarmu mógłbym się obejść, ponieważ praktycznie wszystkie poprzednie wpływają na wybarwienie ryb, ale uznałem, że dopóki są to maluchy, to będę im dodawał raz w tygodniu niewielkie dawki tego pokarmu. Na pewno nie zaszkodzi. Zobaczymy, jak będą rosły, i jak będą rosły i nabierały kolorków. Opisałem Wam wszystkie rodzaje pokarmów, zarówno mrożonych, jak i suchych, którymi ja karmię swoje ryby. Natomiast teraz powiem pokrótce, w jaki sposób to robię. Tutaj na załączonym obrazku możecie obejrzeć, jak maluchy wcinają spirulinę w tabletkach. I teraz tak, podstawowym pokarmem, tak jak wspomniałem wcześniej, jest spirulina. Ja w ogóle ryby karmię 2 razy dziennie. Rano pół godziny mniej więcej po tym, jak zapala się światło, i wieczorem koło 19. Także jeszcze też jest, maluchy mają kilka godzin przed zgaszeniem światła. I teraz tak, ta spirulina jest podawana codziennie, na przemian tabletki z płatkami i dostają ją zawsze rano.
Natomiast wieczorem dostają naprzemiennie pozostałe pokarmy, przy czym staram się właśnie ten wybarwiający, ten od Nature Fooda Plus, Kolor Plus, dawać raz w tygodniu i w tak dość niewielkich ilościach. To tyle. Teraz dalej, jeżeli chodzi o mrożonki, to mniej więcej 3 razy w tygodniu. Właściwie to tak co drugi dzień, zależy jak to wypadnie, czy to raz jest 3, raz będzie 4 razy w tygodniu. Generalnie co drugi dzień dostają też rano. To znaczy w momencie, żebyś był dobrze zrozumiany, w momencie kiedy karmię mrożonkami, nie dostają spiruliny, wtedy spirulina idzie wieczorem. Natomiast kiedy jest tylko suchy, to rano spirulina, wieczorem jeden z omawianych wcześniej suchych pokarmów. No i właściwie to chyba tyle, jeżeli chodzi o sposób karmienia. Jak widzicie, tabletki są o tyle fajne, że wszystkie, zarówno te mniejsze, jak i większe, te mniej śmiałe, mogą podpłynąć, poskubać. Także mam pewność, że wszystkie ryby się najedzą. Z płatkami bywa różnie, ale staram się też, jeżeli karmię już płatkami i granulatem, to staram się robić to, znaczy zresztą mrożonkami podobnie. Staram się podawać mniejszymi porcjami. Wiecie, pomimo tego, że te maluchy są bardzo żarłoczne i apetyt im naprawdę dopisuje, no to ze względu na rozmiar, wiadomo, mają jeszcze pyszczki dość małe i gdybym chciał tak na raz wsypać porcję przewidzianą, no to byłoby im dość trudno zjeść od razu i pewnie część wylądowałaby w filtrze. A tak jak podaję takimi mniejszymi porcjami, co prawda no, schodzi z tym trochę więcej czasu, ale tak naprawdę nigdzie mi się nie śpieszy. Poza tym ja mam frajdę, mogąc obserwować, jak maluchy wcinają. Ale właśnie kiedy podaję takimi mniejszymi porcjami, no to mam pewność, że praktycznie nic nie spada na dno, wszystko zjadają. No i Myślę, że jest to odpowiednia metoda, tak żeby wszystkie ryby sobie pojadły. No i cóż, myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, co miałem Wam do przekazania. Ja Was zostawiam w tej chwili z małymi. Popatrzcie, jak fajnie wcinają te tabletki spiruliny. Także zostawiam Was sam na sam z moimi maluchami, małymi pysiami, a ja wrócę do Was na koniec z małym komunikatem.
No i dobrnęliśmy do końca tego odcinka. Ten mały komunikat to to, że prawdopodobnie od następnego filmu zapoczątkuję taką miniserię dotyczącą opisu gatunkowego każdego z pyszczaków, które pływają w moim baniaczku, czyli będzie 11 opisów gatunkowych, bo tyle na chwilę obecną, jak wiecie, jeżeli oglądaliście wcześniejsze odcinki, to tyle gatunków zgromadziłem w moim akwarium. No a na chwilę obecną to wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to tradycyjnie proszę o zostawienie łapki w górze, oczywiście subskrypcji. To dla mnie bardzo ważne, motywuje do dalszej pracy. Kanał jest młody, więc żeby się rozwijać, no wiadomo, subskrypcje, komentarze jakby wspomagają rozwój poprzez to, że wpływają pozytywnie na algorytmy YouTube'a i filmiki częściej się wyświetlają w proponowanych. Także cóż, to wszystko. Dzięki Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnej produkcji. Hej!